Projekt ten realizowany jest w ramach Krajowego Planu Odbudowy i Zwiększania Odporności, komponent Odporność i konkurencyjność gospodarki, inwestycja A dwa kropka pięć kropka jeden, Program wspierania działalności podmiotów sektora kultury i przemysłów kreatywnych na rzecz stymulowania ich rozwoju. Dobrze, idziemy do kolejnego naszego, naszej, naszego tematu. Mamy tutaj wykorzystanie tej wirtualnej rzeczywistości i o czym będziemy sobie mówić tu z kolei. O wprowadzeniu do wirtualnej rzeczywistości, czyli o tym, czym ona w ogóle jest, podamy sobie definicję. Powiemy sobie o tym, gdzie, w, jak w instytucjach kultury może być zastosowana, czym jest w instytucjach kultury, jak w działaniach społecznych możemy ją zastosować, jak ją tam możemy rozumieć i podsumujemy sobie nasz wykład jeszcze raz. Dobrze. Wirtualna rzeczywistość, z angielskiego virtual reality, w skrócie V R, to jest technologia całkowicie przenosząca użytkownika do sztucznie stworzonego cyfrowego świata za pomocą specjalnych gogli V R, które odcinają go od rzeczywistego otoczenia zupełnie i pozwalają zanurzyć się w interaktywnym, trójwymiarowym środowisku wirtualnym. Tutaj e, widzicie Państwo na zdjęciu panią w takich goglach. No i rzeczywiście tak to w praktyce wygląda. Ja wielokrotnie miałam takie gogle na sobie. Wrażenia bywały różne, aczkolwiek tutaj muszę Państwu powiedzieć, że na przykładzie mojego dziecka, które teraz jest w piątej klasie szkoły podstawowej, ona także ma często w szkole zajęcia z goglami i nie wiem dlaczego akurat, ale ona mówi, że niezbyt przyjemne ma odczucia, jeśli jest w goglach, bo jeśli jest, chodzi o rozszerzoną rzeczywistość, czyli to, co mówiliśmy sobie na poprzednim wykładzie, to jest dość prosta i oczywista sprawa, po prostu nakładamy sobie telefon, smartfon na pewną rzeczywistość, pokazuje nam się w tym smartfonie czy w tym tablecie jakaś dodatkowa rzeczywistość oprócz tej, tej naszej realnej, realistycznej, którą mamy na co dzień. A w tym przypadku niektórzy mają takie reakcje, szczególnie dzieci, że robi im się na przykład niedobrze, mają jakieś takie wrażenie niezbyt dobrego komfortu, jeśli zbyt długo są w tych goglach V R. Nie wiem, czym jest to spowodowane, być może technologią, w których wykonane są te okulary, ale tutaj jakby uczulam Państwa też na tego typu, bo wiem, że, że niektórzy tak mają. Kamila chciała coś powiedzieć, proszę.
Znaczy, już wiadomo, że technologia V R no, nie przyjęła się, tak? Na nią bardzo duży, na, bardzo duży Mark Zuckerberg kładł nacisk, chciał stworzyć Meta, Meta World, Metaversum.
Mhm. Tak.
No, nie, nie wyszło. Właśnie dlatego, oprócz tego, nie wiem, czy Państwo pamiętacie, mieliśmy też taki epizod z, z telewizorami, które nam oferowały, tak, okulary, ale to już zupełnie się już nie pamięta o tym, że takie...
Mhm. Tak, to prawda. Nat- natomiast
Dzień dobry Państwu, Krzysztof Myśliński z tej strony.
Dzień dobry, Krzysztofie.
Proszę Państwa, głównym problemem z okularami jest, że wywołuje zawroty głowy i mdłości
Ale nie u wszystkich, Krzysztofie, ale nie u wszystkich, prawda?
i w zasadzie to było głównym czynnikiem ograniczającym popularność. Także w kinach tak naprawdę już teraz rzadziej są te filmy trzy D.
Mhm.
Są na tyle te, te skutki uboczne nieprzyjemne, że w zasadzie no, w niektórych przypadkach dla niektórych osób dyskwalifikują w ogóle. No, dlatego wynaleziono czy stworzono wyjście pośrednie, czyli okulary X R, czyli mieszaną rzeczywistość, dzięki czemu na otaczającą nas rzeczywistość, którą my widzimy, nakładane są wirtualne obiekty.
Mhm.
Oprócz tego, tak jak tutaj pani Izabela pisze, że jest wiele osób wykluczonych, tak, szczególnie osoby, które mają epilepsję, nie, nie ma możliwości, aby one korzystały, a ta technologia X R, która właśnie tak naprawdę od tego roku bardzo roz, jakoś się rozszerzyła, po, polega również na tym, że te okulary przypominają zwykłe okulary.
Mhm.
To już nie jesteśmy obudowani, nie jesteśmy zamknięci w swoim świecie, tylko jest to po prostu nałożenie na nasz świat dodatkowych elementów.
Mark Zuckerberg, twórca Facebooka, we wrześniu ten otworzył promocję na nowe okulary właśnie X R Orion.
Mhm.
I on uważa, że do, do powsze- problem obecnie jest taki, że to w oprawkach muszą się zmieścić wszystkie zminiaturyzowane części komputera, dlatego największym problemem jest miniaturyzacja i te obecnie koszt takich okularów to jest dziesięć tysięcy dolarów.
Wow. Mhm. <chuckles>
Twierdzi on, że do dwa tysiące dwudziestego siódmego wejdzie on do komercyjnej sprzedaży. No, będą powiedzmy w cenie smartfona no, do tysiąca dolarów.
Mhm.
No i to wtedy one, on uważa, przynajmniej no, te miliardy swoje dolarów będzie inwestował, żeby tak się stało, że w przyszłości jego okulary zastąpią smartfon. I to będzie jeszcze na, na dłonie, będzie nałożone, będą nałożone takie nakładki i po prostu poprzez dotyk pomiędzy palcem wskazującym a kciukiem będzie działał jak myszka, tak?
Zastanawiam się, wiesz Mhm. Mhm.
I będziemy uruchamiali aplikację.
Słuchaj, a zastanawiam się zastanawiam się, bo zobacz, ja noszę okulary. Zastanawiam się, czy takie okulary jak mam ja, tak, z z klasycznymi oprawkami, czy o to to będzie coś takiego?
Tak, tak, to będzie dokładnie coś takiego.
Wow.
No, na ten moment już one już prawie, że przypominają, tylko mają szersze tutaj z boku te do uszu, tak?
To O te mhm.
No bo tam musi się zmieścić jeszcze bateria i właśnie te całe, całe wszystkie mikroprocesory, ale to właśnie w ty, ku temu idzie i
Ale to znaczy to znaczy, że to jest bardzo dobre rozw ba krok w bardzo dobrym kierunku, bo nie wszyscy chyba, nie wszyscy, ja przynajmniej jak nosiłam okulary, e, V R, o ja nie miałam takiego, y, wrażenia i odczucia, aczkolwiek jak d zbyt długo je miałam, to później rzeczywiście odczuwałam taki dyskomfort.
no dyskomfort.
Ale na przykład niektórzy, tak jak moja córka, ona już po założeniu i dosłownie kilku chwilach nie mogła.
Mhm.
Ona musiała je natychmiast zdjąć. Nie mogła ich w ogóle, nie, nosić.
Tak, tak, tak.
Więc mhm.
A tutaj będą po prostu zwykłe okulary, tylko z, te, z takim czymś ekstra, tak?
Super.
No, jak mówimy, Zuckerberg ma nadzieję, że to właśnie w, tym stro- w tą stronę będzie szła e, smartfon, tak?
To znaczy tu się na pewno osoby tak jak ja i żona moja zapytają, jak osoby w okularach
Że... No ale to
Mhm.
będą sobie radzić, to będą soczewki, będą specjalne wkładane
właśnie tu tutaj.
Okej.
soczewki i one będą już w sprzedaży, gdzie, będę, gdzie te dioptrie będzie można sobie dopasować i będzie się nakładać na tych okularach.
No to niesamowite, co mówicie. E, tak, pani Izabelo, moja córka ma astygmatyzm. Y, czyli myśli pani, że to ma z tym związek, że ona nie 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 mogła w ogóle tych okularów, y, może to aha, rozumiem. Nie wiedziałam o tym, przyznam szczerze, że astygmatyzm ją wyklucza, bo pewnie powiedziałabym to po prostu w szkole, żeby nie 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 próbowali jej na siłę tych okularów wciskać, rozumiem. No dobrze, proszę państwa, ale żeby podsumować wszystko jeszcze tak, żebyśmy sobie to, y, uładzili i żebyśmy wiedzieli, czym jest jedno i czym jest druga, drugie.
Tak, rzeczywiście, bardzo dziękuję Pani za podpowiedź. Czym jest jedno i drugie, to przypomnijmy, wirtualna rzeczywistość, technologia całkowicie przenosząca użytkownika do sztucznie stworzonego cyfrowego świata, o tym sobie powiedzieliśmy, za pomocą specjalnych gogli V R, które odcinają go od rzeczywistego otoczenia. Drugie, mieszana rzeczywistość, czyli mixed reality. Technologia łącząca świat rzeczywisty z wirtualnym, gdzie cyfrowe i fizyczne obiekty współistnieją, wchodzą ze sobą w czasie rzeczywistym w interakcję, tworząc nowe środowisko, w którym użytkownik może manipulować zarówno realnymi, jak i wirtualnymi elementami. Jakie są różnice pomiędzy augmented reality a V R, czyli rozszerzoną, czyli przepraszam, y, y, no, y, ojejku, wirtualną rzeczywistością. A R, chcę, żebyśmy byli, nie, to jeszcze nie ten slajd, dobrze. A R, czyli rozszerzona rzeczywistość, nakłada cyfrowe elementy na świat rzeczywisty, V R tworzy całkowicie nowe wirtualne środowisko. A R pozwala widzieć rzeczywiście otoczenie, V R całkowicie odcina użytkownika od rzeczywistości. A R wymaga częściowego sprzętu, na przykład smartfona, okularów, V R wymaga zestawu V R, czyli okulary plus kontrolery ruchu, bo jeszcze mamy coś takiego czasami nakładane na, ręk-, na ręce. A R służy do wzbogacenia rzeczywistości, V R do pełnego zanurzenia, imersji w wirtualnym świecie. A R można używać w ruchu, V R wymaga dedykowanej przestrzeni do bezpiecznego użytkowania. Kamila?
Tak jak w filmach można zobaczyć, to oczywiście Player One to jest film, który pokazuje właśnie, jak odrealnia, odrealnia tak, młodzież i tam y, oni się zanurzają w tym wirtualnym świecie.
Wspólne. Wspólne. Wspólne.
No.
A też z komediowych to pamiętam Johnny English, który zakłada właśnie wirtualne i, i biega po całym Londynie, strzelając bułkami i różne <laughs> rzeczy.
Tak. Tak. <laughs>
Tak.
Dzięki, że mi przypomniałaś o tym filmie, bo przyznam szczerze, że chętnie bym go ponownie obejrzała, naprawdę, aż mi się od razu poprawił humor. Oglądaliście Państwo? Myślę, że tak. Dobra, A R służy do wzbogacenia rzeczywistości, V R do pełnego zanurzenia, to powiedzieliśmy. I co jeszcze? A różnice pomiędzy X R, czyli tą mieszaną mixed reality, a V R, czyli wirtualną, czyli przepraszam, yy, wirtualną rzeczywistością, dobrze mówię, to jest taka, takie są różnice. V R tworzy całkowicie wirtualne środowisko, X R, X R łączy świat realny z wirtualnym. V R wymaga zamkniętej przestrzeni do bezpiecznego użytkowania, X R pozwala na swobodne poruszanie się w realnym otoczeniu.
W V R interakcja odbywa się tylko z wirtualnymi obiektami, w X R możemy jednocześnie manipulować obiektami realnymi i wirtualnymi. Jakie są niezbędne komponenty do doświadczenia wirtualnej rzeczywistości? Specjalne gogle V R wyświetlające obraz trzy D, na przykład Oculus, słuchawki zapewniające przestrzenny dźwięk i systemy śledzenia ruchu, ręczne kontrolery do interakcji z wirtualnym środowiskiem. Dobrze, proszę Państwa, przechodzimy do naszego środowiska, czyli do instytucji kultury i szeroko pojętych organizacji pozarządowych związanych z kulturą. Gdzie w instytucjach kultury możemy zastosować V R, czyli, czyli wirtualną rzeczywistość? Przede wszystkim do wirtualnych muzeów. A. Cyfrowe repliki ekspozycji pozwalają na tworzenie dokładnych, trójwymiarowych odwzorowań całych kolekcji muzealnych, które można oglądać z dowolnego miejsca na świecie. B. Interaktywne wystawy umożliwiają zwiedzanie, zwiedzającym manipulowanie obiektami cyfrowymi, uczestniczenie w prezentacjach, tworzenie własnych dzieł sztuki w przestrzeni wirtualnej. I C. Wirtualne przewodniki oferują spersonalizowane doświadczenie zwiedzania miejsc poprzez dostarczenie szczegółowych informacji o eksponatach i prowadzenie użytkownika przez wystawę w taki angażujący sposób. Dalej, dziedzictwo kulturowe w wirtualnej rzeczywistości. Mówiliśmy sobie już też troszkę wcześniej o tym, ale na pewno rekonstrukcje historyczne, precyzyjne odtworzenie wydarzeń z przeszłości, pozwalające użytkownikowi na bezpośrednie uczestnictwo w kluczowych momentach historycznych, czyli innymi słowy znajdowanie się w środku bitwy pod Grunwaldem na przykład. Podróże w czasie, immersyjne, wciągające doświadczenie życia w różnych epokach historycznych wraz z możliwością obserwacji codziennego życia, zwyczajów kultury dawnych społeczeństw. Wirtualne wykopaliska pozwalają na interaktywne uczestnictwo w procesie archeologicznym, umożliwiając odkrywanie i badanie artefaktów bez ryzyka ich uszkodzenia, co istotne. Nie wiem jak Państwo, ale wiele, tak myślę, że ja przynajmniej też, jak byłam mała, to chciałam być archeologiem i wiele osób chyba też. To nie jest może zbyt um, atrakcyjne e, zajęcie, ale no takie miałam kiedyś marzenie. Architektura historyczna i, to, i myślę, że gdybym się przeniosła w taką wirtualną rzeczywistość, to bardzo mocno by mi się zweryfikowało na tak lub na nie to moje marzenie. Architektura historyczna jest bardzo atrakcyjna, pisze pani Magdalena. Pani Magdaleno, świetnie, bardzo się cieszę. Ja przynajmniej nigdy tego nie doświadczyłam. Wydaje mi się tylko, że ono może być nużące po prostu w dalszej perspektywie.
Okej. Architektura historyczna, proszę Państwa. No tutaj daje możliwości eksploracji doświadczenia nieistniejących już lub niedostępnych budowli. Przecież to jest e, niezwykłe doświadczenie. Ja niedawno byłam w Rzymie, widziałam już ruiny niektórych zabytków, a dzięki wirtualnej rzeczywistości mogłam je zobaczyć w takiej wersji, gdyby one istniały i gdyby tutaj były naprawdę niezwykle ciekawe, bardzo obrazujące doświadczenie. Ale też byłam na ciekawym doświadczeniu, całkiem niedawno również w wakacje, na wirtualnej rzeczywistości przedstawiającej obraz Ostatnia Wieczerza, gdzie byłam jednym z biesiadników, siedziałam razem przy stole z pozostałymi apostołami i dzieliłam się chlebem. Była też rozmowa kierowana do mnie. Ja oczywiście niczego mówić nie mogłam, ale no to było też niezwykle, niezwykle ciekawe, naprawdę. Sztuka w V R, proszę Państwa. Wirtualne galerie umożliwiające prezentację dzieł sztuki w nieograniczonej przestrzeni cyfrowej, gdzie można dowolnie aranżować ekspozycje, tworzyć unikalne konteksty dla prezentowanych prac. Interaktywne instalacje artystyczne pozwalają widzom na bezpośrednią interakcję z dziełami sztuki, przekształcając biernego obserwatora w aktywnego uczestnika procesu artystycznego. Performance w V R, dlaczego nie? Otwiera nowe możliwości wyrazu artystycznego, gdzie artyści mogą tworzyć immersyjne, wciągające przedstawienia łączące ruch, dźwięk, światło, wizualizację w trójwymiarowych przestrzeniach, a także tworzenie sztuki w przestrzeni wirtualnej. Tutaj dajemy artystom dostęp do nieograniczonych narzędzi i mediów, pozwalając na kreowanie dzieł niemożliwych do zrealizowania przecież w świecie fizycznych, fizycznym. V R w działaniach społecznych. Oprócz kultury możemy to także przecież przenieść na grunt, na grunt społeczny, proszę Państwa. Po pierwsze, wsparcie osób z niepełnosprawnościami. Terapia i rehabilitacja, wykorzystanie imersyjnego środowiska wirtualnego do prowadzenia spersonalizowanych ćwiczeń rehabilitacyjnych i terapeutycznych, umożliwiając monitorowanie postępów, dostosowanie poziomu trudności do indywidualnych potrzeb tego pacjenta, ale także trening umiejętności życiowych. Co tak, Kamila, chciałaś się włączyć? Proszę.
Tak, tak, bo ja znowu się zareklamuję, właśnie moja Edukacja Praktyczna na naszym zrealizowanych ponad dziewięć różnych
Kamilo, przepraszam, ale bardzo słabo cię słychać.
działań.
Wiesz, coś przerywa.
A.
Mówię, że na stronie właśnie naszej edu- Edukacja Praktyczna jest dziewięć innowacji społecznych, które właśnie pokazują, w jaki sposób my działaliśmy dla osób z opóźnieniem intelektualnym oraz osób z, ze spektrum autyzmu. I tam w różny sposób im próbowaliśmy pomóc właśnie poprzez przeróżną właśnie rozszerzoną, wirtualną i miks rzeczywistość.
Okej. Okay. Mi się podobało takie rozwiązanie u Was dla osób, które mają problemy z ortografią. Pamiętasz to, Kamila?
Tak, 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 tak.
Tak. Mhm. To tak w kontekście dzieci, bo sama mam dzieci, wiem, jak to wygląda na co dzień.
Tak.
I, mhm.
Tak, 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 to jest mój, moje dziecko.
Dobra. <laughs> Idziemy dalej. Trening umiejętności życiowych.
Dobra.
W czym to może pomóc, proszę Państwa? Bezpieczne ćwiczenie codziennych czynności w kontrolowanym środowisku wirtualnym właśnie, gdzie osoby z niepełnosprawnościami mogą wielokrotnie powtarzać zadania bez stresu związanego z konsekwencjami popełnianych błędów. Dostępność kultury. Zdecydowanie tak. Dlaczego? Tworzymy specjalnie dostosowane wirtualne przestrzenie i interfejsy, które umożliwiają osobom z różnymi niepełnosprawnościami pełne uczestnictwo w wydarzeniach kulturalnych i artystycznych, do których normalnie w normalnych warunkach byłoby im trudno się dostać lub uczestniczyć. A dzisiaj, jeśli chodzi o dostępność działań wszelkiego rodzaju, w tym działań kulturalnych, jest to temat na zupełnie oddzielne szkolenie, drodzy Państwo, ale niezwykle ważne. Jeśli piszecie jakieś wnioski o dofinansowania, to doskonale wiecie o tym, że dostępność jest wysoko punktowana i dzięki między innymi zastosowaniu tego typu rozwiązań ta dostępność może się absolutnie zwiększyć. Integracja społeczna umożliwia osobom z niepełnosprawnościami aktywne uczestnictwo w życiu społecznym poprzez wirtualne spotkania chociażby. Wydarzenia, wspólne aktywności, eliminuje bariery fizyczne i komunikacyjne, bo często też bywa tak z dostępnością tych osób do różnego rodzaju wydarzeń kulturalnych czy edukacyjnych, że to nie, nie chodzi w ogóle o, o, o bariery architektoniczne na przykład, ale bywają i coraz częściej, szczególnie u młodych ludzi, to tak widzę, że jest obecne, bariery w komunikacji, bariery w spotkaniu się w rzeczywistym świecie z drugą osobą. Może świat wirtualny będzie dla nich po prostu lepszym rozwiązaniem. Idziemy dalej.
Proszę Państwa, mamy tak. Symulacje doświadczeń. Na czym tutaj polega? Tutaj, jeśli chodzi o taki blok, powiedzmy, tworzenie innowacji społecznych. Te symulacje doświadczeń, one pozwolą osobom pełnosprawnym na zrozumienie codziennych wyzwań, z którymi się mierzą osoby niepełnosprawne. Poprzez różnego rodzaju wirtualne doświadczenie różnych form niepełnosprawności, co prowadzi do lepszego zrozumienia ich perspektywy. Bardzo dużo widziałam wniosków o dofinansowanie, które Państwo składacie do różnych podmiotów właśnie na tego typu działania, <clears throat> które osobom pełnosprawnym pokazują, jak wygląda świat osoby niepełnosprawnej. I szczególnie fajnie to pokazać młodzieży, która nie zawsze, nie wszędzie jest uwrażliwiona na potrzeby osób niepełnosprawnych, różnych, z, z różnymi niepełnosprawnościami, nie tylko ruchowymi, ale także intelektualnymi. Budowanie empatii. No tutaj oczywiście um, umożliwiamy bezpośrednie doświadczenie sytuacji i emocji osób z niepełnosprawnościami, na przykład osób z autyzmem, i prowadzimy do głębszego zrozumienia i większej wrażliwości społecznej. Nie wiem, czy Państwo pamiętacie, ale była taka swego czasu kampania reklamowa, którą prowadził Bartłomiej Topa, taki polski aktor bardzo znany, gdzie on pokazywał y, sytuację osoby autystycznej. Na mnie o, zrobiło to ogromne wrażenie, czyli on zachowywał się jak osoba autystyczna w przestrzeniach różnych y, fizycznych, publicznych i tym wywoływał różne reakcje osób, które na to patrzyły. Ja myślę sobie, że dokładnie tego typu działania można by było przenieść do świata wirtualnego. No dobrze, warsztaty wirtualne. O, przepraszam, jeszcze pominęłam ważne rzeczy, bo pominęłam, tak, to jest jeszcze ważne, edukację społeczną. Przekazujemy wiedzę o różnych rodzajach niepełnosprawności, metodach wsparcia i komunikacji, przełamywania stereotypów i uprzedzeń. Aktywizacja seniorów. Poprzez tę wirtualną rzeczywistość umożliwiamy osobom starszym z ograniczeniami ruchowymi uczestnictwo w wirtualnych aktywnościach społecznych, kulturalnych, edukacyjnych. Przeciwdziałamy izolacji, wspieramy aktywne starzenie się. Ja myślę, że wszelkie działania skierowane do seniorów były, mają ogromną wartość, a działania w świecie wirtualnym tym bardziej, bo przekonujemy też ich do tego, żeby korzystali z tego środowiska wirtualnego, z tego środowiska cyfrowego i z tego środowiska online, co nie dla wszystkich jest oczywiste. Wielu seniorów po prostu się tego, tych rozwiązań boi. Dlatego tego typu działania z pewnością by się przyczyniły do tego, żeby się zaprzyjaźnili z nowymi technologiami.
Gdzie jeszcze stosujemy tako, takie rozwiązania wirtualnej rzeczywistości? W edukacji i szkoleniach na pewno. Na pewno w warsztatach wirtualnych. Tutaj umożliwiamy przeprowadzanie praktycznych zajęć w bezpiecznym środowisku symulacyjnym, gdzie uczniowie mogą eksperymentować, uczyć się na błędach bez realnych konsekwencji, ale także w interaktywnych programach edukacyjnych. Tutaj z kolei pozwalamy, by uczniowie mogli się przenieść w czasie i przestrzeni, co skutkuje czterokrotnie, czterokrotnie szybszym przyswajaniem wiedzy w porównaniu do tradycyjnych metod. Myślę, że się Państwo z tym ze mną zgodzą, że jednak w ten sposób przyswajana wiedza na podstawie doświadczenia właśnie, ona zdecydowanie lepiej przemawia do nas niż zwykłe przeczytanie tematu z historii. Szkolenia zawodowe. Wykorzystując wirtualną rzeczywistość, umożliwiamy trening umiejętności praktycznych w stymulowaniu, w symulowaniu środowiska pracy, też bez konsekwencji działań. Redukujemy liczbę wypadków w miejscu pracy, bezpieczne, gwarantujemy bezpieczne ćwiczenie procedur, ale także w rozwoju kompetencji szeroko, szeroko rozumianych. Tutaj z kolei wspieramy kształtowanie zarówno umiejętności twardych, jak i miękkich, pozwalając na trening chociażby wystąpień publicznych, zarządzania zespołem, komunikacji interpersonalnej w realistycznym i wirtualnym otoczeniu. Podsumujmy sobie ten wykład. A wirtualna rzeczywistość, technologia przyszłości w służbie kultury i społeczeństwa. V R to technologia tworząca całkowicie cyfrowe środowisko. W przeciwieństwie do A R, czyli rozszerzonej rzeczywistości, która to nakłada cyfrowe elementy na rzeczywistość, i X R, czyli łączy, łączącej świat realny z wirtualnym. Do doświadczenia V R niezbędne są gogle V R, słuchawki z dźwiękiem w przestrzennym i kontrolery ruchu. W instytucjach kultury V R wykorzystywany jest do tworzenia wirtualnych muzeów, rekonstrukcji historycznych i prezentacji sztuki w formie interaktywnych galerii. Ja chciałam Państwu pokazać taką przykładową wirtualną wystawę. Ich jest oczywiście w przestrzeni internetowej naprawdę bardzo dużo, ale jedna, która przyszła mi do głowy. Czy Państwo byliście kiedykolwiek w Muzeum Narodowym w Warszawie? Nie widzę i nie słyszę, żebyście Państwo odpowiadali. Ktoś coś pisze. Jeżeli sobie przejdziecie na link Polska Siła Obrazu, to można podejrzeć Można pod... O, była Pani, dobrze. Przepiękna wystawa, Polska siła obrazu z tradycyjnymi, klasycznymi obrazami Jana Matejki, Kossaków i tak dalej. A tutaj chciałam tylko Państwu pokazać, jak wygląda. Mam nadzieję, że to będzie dostępne. Jest, już chyba Państwo to widzą. Jak wygląda taka fajna wirtualna wystawa u nich pokazana. Zobaczyć i posłuchać.
Jan Matejko nadał dziełu alegoryczny tytuł Upadek Polski. Bardziej rozpowszechniony tytuł Rejtan to nazwisko głównego bohatera sceny.
Czy Państwo słyszycie dźwięk, czy nie?
Przedstawione wydarzenia rozegrały się dwudziestego pierwszego kwietnia tysiąc siedemset siedemdziesiątego trzeciego roku w sali poselskiej Zamku Królewskiego w Warszawie. Widzimy, jak Tadeusz Rejtan, poseł z ziemi nowogródzkiej, własnym ciałem zasłania drzwi, by uniemożliwić posłom opuszczenie sali. Był to protest przeciwko usankcjonowaniu pierwszego rozbioru. Dzieło Melancholia Jacka Malczewskiego powstało u schyłku dziewiętnastego wieku. Ta malarska wizja jest podsumowaniem narodowych doświadczeń kończącego się stulecia, zniewolenia i walki o utraconą wolność. Dlatego też obraz można odczytać jako wprowadzenie w obszar pamięci zbiorowej Polaków, a także osobisty komentarz Malczewskiego do roli artysty w dążeniach niepodległościowych narodu. Zarazem treść Melancholii jest uniwersalna, ponieważ utwór
Nie będę